Pojawia się cały czas w tych dyskusjach wątek tego, czy kościoły powinny być otwarte w czasie Wielkiej Nocy. Moje prywatne zdanie jest takie, że nie. Że to jest kwestia zdrowia i życia. Sytuacja jest nieporównanie bardziej zła niż rok temu i to są obiektywne fakty, a nie czyjeś antyklerykalne czy antykościelne fantazje. Po prostu sytuacja jest tragiczna. I w tej sytuacji trzeba wprowadzić w mojej ocenie te obostrzenia, które miały miejsce w ubiegłym roku. O ile dobrze pamiętam, tam do kościołów mogli wchodzić tylko ci, co pełnią funkcje liturgiczne, tak żeby można było te nabożeństwa transmitować. Ludzie, każde miejsce, w którym dzisiaj spotykają się ludzie, a to jeszcze w takim natężeniu, w jakim w Wielkanoc spotykamy się w kościołach, to jest prawdopodobieństwo kolejnych zakażeń i kolejnych śmierci, niezależnie od tego, czy mamy dobrą wolę, czy nie. Ktoś, kto przyjdzie do kościoła, tej dobrej woli może nie mieć, albo może nie mieć świadomości, może mieć maseczkę na brodzie na tak zwanego Mikołaja, albo może na przykład nie mieć ochoty dezynfekować rąk, bo coś tam. Kościół może nie być przewietrzony i skończy się to tak, że będą kolejne zgony. Słuchajcie, to naprawdę nie są przelewki. To jest właśnie obrona życia. Gdzie jesteście dzisiaj, obrońcy życia? Tu dzisiaj trzeba bronić życia. I kiedy czytam te rzeczy, które nasz dziennik teraz wypisuje o tym, że katolicy w Polsce są zaniepokojeni wypowiedziami profesora Horbana o konieczności zamknięcia świątyń i apelują, żeby tego nie robić. Biskup Ignacy Dec, znany publicysta Radia Maryja, wspomina o tym, że jak można to robić, to skandal w epidemiach zawsze w historii kościoły były otwarte i ludzie się tam gromadzili, księże biskupie, tylko ludzie wtedy też nie wiedzieli, że w tych kościołach mogą sobie przenosić te choroby, tę dżumę i tym podobne rzeczy. Pan Bóg dał nam rozum, Pan Bóg dał nam wiedzę, Pan Bóg dał nam zrozumienie procesów, które rządzą tym światem. Dzięki temu, że Pan Bóg nam to dał, to wiemy, jak dzisiaj wiemy, a tego nie wiedzieli nasi pradziadowie, jak działają wirusy, jak działają bakterie, inne drobne ustroje, jak się roznosi epidemia i my powinniśmy naprawdę jakby wykorzystywać tę wiedzę i wcielać ją w życie, a nie zaklinać rzeczywistość. Przypominam skandaliczny list arcybiskupa Andrzeja Dzięgi, który ma jeszcze wiele innych rzeczy, które powinien nam wyjaśnić, zwłaszcza ostatnio, apelujący o to, żeby zaniechać, czy żeby wspierać przyjmowanie komunii do ust w czasie pandemii, a nie na rękę. Co, jesteście mądrzejsi od Pana Boga? To Pan Bóg tak urządził ten świat, a nie episkopat polski. I te prawa biologii i przyrody działają niezależnie od tego, co episkopat polski i poszczególni biskupi o tym myślą. Dlatego uważam dzisiaj, że aktem chrześcijańskiej miłości bliźniego, miłosierdzia i solidarności jest to, żeby w tym nadchodzącym czasie powstrzymać się, choć to dla nas wszystkich i dla mnie jako dla człowieka, który do kościoła chodzi nie tylko w niedzielę, tylko dużo częściej, to nie są proste wybory i to nie są proste decyzje. Ale musisz to zrobić, czy powinniśmy to zrobić właśnie dlatego, żeby okazać miłosierdzie w ten sposób naszym bliźnim, którzy nie muszą mieć tyle szczęścia, co my. Ja mogę być bezobjawowym nosicielem i nie wiedząc o tym zakazić kogoś, kto ma słabszą odporność, przyjdzie i może będzie też kolejny raz przechorował ten COVID i miał problem. Nie po raz pierwszy, jak już mówiłem wcześniej, jeżeli chodzi o episkopat polski, w Stosuję moją odwieczną zasadę, niewiele oczekując, nigdy się nie zawiodłem. Oni po prostu są niepotrzebni mi jako katolikowi, oni są niepotrzebni dzisiaj, w tym czasie epidemii, kiedy powinien być słyszalny ich wyraźny głos apelujący do tego, żeby cywilizacja życia zwyciężyła cywilizację śmierci, którą niesie nam pandemia. To jest po prostu oburzające. To jest oburzające i ja naprawdę bardzo was proszę, żebyście gorąco przemyśleli te decyzje, które będziecie podejmować i stanęli na wysokości zadania. Chrześcijaństwo jest opowieścią o miłości, a nie o tym, że koniecznie trzeba pójść do tego, a nie innego punktu, żeby w środku epidemii, kiedy to stanowi zagrożenie życia, w taką czy inną łaskę otrzymać. A więc zachęcałbym do tego, żeby bardzo poważnie przemyśleć swój udział i w praktykach religijnych w tym nadchodzącym tygodniu. I oczywiście, że się modlić, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, oczywiście, że uczestniczyć poprzez transmisję, oczywiście, że zrobić z tego wyjątkowy czas. Trochę takie dni ciszy, jak mówią w Niemczech, po to, żebyśmy mogli następną Wielkanoc, następne Boże Narodzenie świętować już normalnie. Przecież to o to tutaj chodzi.